Chodzą słuchy, że u Marysi na treningu trzech chłopów zginęło i już ich nie znaleźli. 20 między nogami. No nie, to już jest chore, chore psychicznie.
To jest chore.
Jeździ legendarnym ketogenicznym tajfunem. Gardzi ziemniakami, cukrem i innymi słodkimi bułkami. Tylko ketoza. Tłuszcz zasila jego mięśnie, a ketony zasilają jego mózg. Mięso daje mu siłę, a smalec cholesterol. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie w tym przekozackim dniu jedzenia. Wielu prosiło mnie o dzień, w którym miałbym sporo więcej węgli, więc proszę bardzo. Zaczynamy tym razem od boskiej z wieprza karkówki na śmietanowym sosie w worze takim w piecu robionej. Coś cudownego. Jezu, słodki, to jest nie do opisania. Dużo dobrego białka i cudnego tłuszczu nasyconego, co byśmy dłużej żyli, jak to ostatnimi czasy literatura fachowa i badania najnowsze mówią. Proszę, kto je więcej nasyconego tłuszczu, ten żyje dłużej. 2017. Żebym żył jeszcze dłużej i miał energię nie tylko na cały dzień, ale też na treningi właśnie, 100 gramów smalcu na keto bułkach z przepisu na moim kanale. I teraz przejdziemy sobie do tradycyjnych źródeł elektrolitów, czyli awokado, o, już zdążyło zgnić nawet, przekroiłem minutę temu, oraz nasiona konopi, także spora dawka potasu i niezłych, choć jakoś nieszałowych omega-3. Tu trochę takiego gnoja zielonego jeszcze możecie spotkać. Z tej strony z kolei garść orzechów i czekolada 90%, kolejne źródło elektrolitów, w szczególności potasu. Oczywiście nie obyłoby się bez pełnoprawnych kwasów omega-3, nie jakieś ALA, tylko EPA i DHA. Niektórzy mówili, że sosy pomidorowe nie są dobre, ale ja nie kupuję w sosach pomidorowych, moi drodzy, tylko w przecierze pomidorowym. Nic tam więcej nie ma. Sól, przecier pomidorowy i sardynka. I takie właśnie ryby wybierajcie. Jak już sos pomidorowy jest napisane, to znaczy, że coś chcą gnoje ukryć. Pierwszy posiłek tak wyglądał, przechodzimy do drugiego. Ale zanim jeszcze oczywiście tradycyjna kawka z samym olejem MCT. A tutaj plusy z bycia starym kawalerem. Nikt mi nic nie powie na to. Ostatni posiłek to klasyka gatunku. Znowu wróciła u mnie taka faza na jaja jakaś wręcz. Więc taka oto jajecznica z 7 żółtek i 3 białek zrobiona na boczku i odrobinie kabanosów. Do tego masło klarowane oczywiście, ogór kiszony. Pamiętajcie o kiszonkach, żeby czasem tam wrzucić do tego żołądka. Naprawdę fajna sprawa. Odrobina wręcz majonezu domowej roboty z oleju rzepakowego, czyli kolejna dawka dobrego w miarę omega-3 w dobrych proporcjach, dużo lepszych na przykład niż w oliwie z oliwek. I jeśli myślicie, że to koniec, to patrzcie teraz, co za szarlataństwo zażarłem. Zanim wytłumaczę, co tutaj ta fasola biała robi, to przejdźmy do oliwek, czyli fajnej dawki sodu i jednonienasyceńców.
Szpinak oczywiście na klarowanym. Król potasu według mnie o śmiesznej tak naprawdę zawartości węglowodanów, bo tam jest 0,5. I właśnie fasola biała. Po co? Niektórzy z Was na pewno oglądali Game Changer, czyli ten film o weganach w sumie. I pamiętają, że tam mówiono o gladiatorach, że oni na tym białku z fasoli rośli, tak nie? <laughs> Gówno prawda. W fasoli białej jest tak beznadziejne białko, że to szkoda nawet w ogóle jeść coś takiego i nawet go nie wliczam do diety, ale znacie mnie, jestem wyznawcą potasu, nawet mam ołtarzyk potasu w domu, proszę bardzo. I przypominam właśnie w tym momencie, że pompa sodowo-potasowa w naszym organizmie, która otwiera właśnie komórki na insulinę, to aż około 30% dodatkowej energii z ATP, więc uwaga, jeśli jesteście naprawdę dobrze zaadaptowani do keto, jak na przykład ja po 4 latach, nic nie stoi naprawdę na przeszkodzie, żeby trochę przewalić te węgle, a uzupełnić potas. Z takiej ilości właśnie 3 gramy potasu aż padły, więc połowa dziennego zapotrzebowania tak naprawdę. Zapraszam też na zakupy, co tam kocur sobie kupił, zobaczmy. Zakupy takie mniejsze, uzupełniające tym razem. A na nich cuda dziwy tym razem. Najpierw w ogóle pokażę Wam rzeczy, które można pokazać, żebym nie został uznany za szarlatana. Więc orzechy brazylijskie, czyli doskonałe źródło selenu. Typowo męski orzech, bardzo się nam przydaje mężczyznom we wszystkim w sumie. Bardzo mało węgli, dużo tłuszczu. Z tych normalnych w miarę to jeszcze masełko, bo było w miarę dobrej cenie. Dokupiłem sobie do tych 10 kostek, co ostatnio miałem. Czekolada gorzka 90%. Jeśli jem czekoladę z orzechami, to właśnie wybieram 90. Jakoś najbardziej mi pasuje. 95 już mi tak z orzechami nie smakuje. Sama owszem, ale tą preferuję, jeśli właśnie mam orzechy do tego. Robię sobie taki ten Nussbeiser, czy jak się to tam nazywało. Tu jeszcze se kawkę kupiłem, żeby mieć do czego po prostu lać olej MCT. Jeszcze tak o kawie, bo nigdy tego nie mówię, ale nie powinniście według mnie pić kawy do 2 godzin po przebudzeniu, bo lubi ona podwyższać kortyzol, a co za tym idzie, wasza naturalna zdolność do wytwarzania ketonów też spada, więc jeżeli jesteście niewolnikiem porannej kawy, to zastanówcie się. Jeszcze z normalnych rzeczy kefir, tak żeby po prostu troszeczkę ulepszyć florę bakteryjną i zwiększyć odporność. Chociaż w ketozie nasza odporność jest niesamowicie wysoka, bo ja nie pamiętam, kiedy ostatnio chorowałem, to przyda się czasem. Sok pomidorowy, jaja wiejskie od chłopa, nie ze sklepu, tylko pytacie się mnie, gdzie kupuję te jaja. No nie mogę wam powiedzieć, bo nie dość, że podrożył jeszcze ostatnio, to coraz mniej tych jaj ma. I teraz najgorsze szarlataństwo, czyli to, co właśnie widzieliście w dniu jedzenia w drugim posiłku, fasola biała, tak moi drodzy. Keto to nie jest tylko 20-30 gramów węglowodanów, oczywiście w adaptacji tak, bo jak wiadomo węgle no, mocno zwiększają insulinę i przeszkadzają trochę w wytwarzaniu ketonów. Natomiast jeśli jesteście dobrze zaadaptowani, tak jak ja, to nie ma szans, żeby takie coś, taka porcja 250 gramów fasoli was wyrzuciła, bo to jest 40 ileś węgli. Także znacie mnie dobrze bardzo, lubię potas, bo wiem, że to jest podstawa, jeśli chodzi o budowanie sylwetki. Badania pokazują, że jednak bardzo on pomaga w budowaniu sylwetki i siły, dlatego czasem po prostu taka fasola, jak dzisiaj widzieliście.
Oczywiście 4 sztuki, bo była promocja 1 plus 1. I tyle, moi drodzy, takie małe zakupy jak dzisiaj widzicie. Tyle, tyle, tyle zabieram. I to już wszystko. Teraz tradycyjny krótki trening, ale nie byle jaki. Czekaj, Piotrek, bo coś wysłała. Cicho, cicho.
Za 10 minut będę.
O matko boska. Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, prawdopodobnie jest to ostatni vlog, bo nie wiem, czy to przeżyjemy. To, co tam się będzie dziś wyprawiało, to ja będę dzisiaj filmował.
Nie, ja sam nie.
Nie, ja będę nagrywał, Piotrek, ty będziesz ćwiczył z nią.
Będę ćwiczył.
Ja nie będę ćwiczył, przecież ci mówiłem od samego początku, że nie będę... Wyłączę muzykę, powiem ci, bo jedzie na rowerze, to ona chyba, tak? Nie. Idzie tam, idzie, idzie, jest, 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 jest.
To nie ona tutaj.
Matko boska, patrzy się tu, patrzy się tu.
Na pewno chcesz to zrobić?
Słyszałeś, co powiedziałem?
Nie.
Będzie 20 robić. Nie wierzę w to.
A, nie zmieniaj, zostaw, tak? <laughs> Aha.
20 między nogami. No nie, to już jest chore, chore psychicznie.
To jest chore.
To jest chore.
A czyli nie raz robi, tylko
To jest...
A już oszukuję!
kilka.
Oszukuję! Oszukuję!
Tu się wkradło trochę matematyki. Oszukał.
20 robiłem. <laughs> Robiłem 20, Marysia robi 15, także wszystko się zgadza.
Proszę, proszę.
Kurwa, gość mnie nagrał. Ja pierdolę.
To ja nie wiem, jak ty się, Rafał, za te rady odpłacisz, to ja nie wiem. Ty się nie wypłacisz chyba.
To gdzie można na trening się do pani zapisać?
Do City Fit.
Tak? I w City Ficie można z panią trenować.
Można, oczywiście.
City Fit się.
Pierwszego klienta już masz, widzę. Wielkie dzięki, jeśli materiał ci się spodobał. No w sumie co, no do następnego odcinka, nie?